Atlantyda uważana jest za mityczną, zatopioną krainę, od której swą nazwę wziął Ocean Atlantycki. A co jeśli bym ci powiedział, że wcale nie zatonęła, a przynajmniej jej ogromny obszar? Tylko jej historia została sprytnie zmanipulowana. Repopulacja w wielkiej skali odmieniła ten kontynent. Jej rdzenni mieszkańcy stali się obcymi przybyszami, a ci, którzy przybyli na jej obszary, są identyfikowani jako ludność tubylcza. Większość przyjęła od nowa napisaną historię jako niepodważalny fakt. Zapraszam Was na podróż w poszukiwaniu zaginionych Atlantów. Będę wdzięczny, jeśli zostawisz kciuka w górę pod filmem. Atlanci swoją nazwę mieli wziąć od jej pierwszego króla, którym miał być Atlas. Nazywana była Atlantis Nisos, co oznacza Wyspę Atlasa. Ocean Atlantycki był w przeszłości nazywany Morzem Atlasa. Tak przynajmniej miał twierdzić Platon, który ma być pierwszym źródłem opowiadającym o losach tego mocarstwa. Do jego opowieści oraz ich autentyczności wrócimy za chwilę. Inna wersja pochodzenia ich nazwy, tej używanej obecnie, ma wywodzić się z pochodzących z Ameryki słów atl i antis, które oznaczają wodę oraz miedź. Miedź, a dokładniej jej specjalny stop, występujący tylko w Andach, czyli najdłuższym paśmie górskim na Ziemi, szerokim na 800 km i ciągnącym się przez 9000 km. Stop tej wyjątkowej miedzi zawierał w sobie m.in. złoto i nazywany był orichalcum, którym Atlanci mieli pokrywać swoje mury i zabudowania. Słowo orichalcum jest tłumaczone z greki jako oros, czyli góra, i chalkos, miedź.
czyli góra miedzi. Orich może też oznaczać złoto, a alkum ludzi. Co daje nam złotych ludzi? Osobiście uważam, że ten wyjątkowy stop miedzi to nic innego jak elektrum, które obecnie opisuje się jako stop złota, srebra i miedzi. Nam sugeruje się, że był używany tylko do ozdób, biżuterii, czy też wybijania pierwszych monet. W przeszłości jego zastosowanie było całkiem inne. Jego cienką warstwą pokrywano fasady budynków oraz anteny w postaci rzeźb znajdujących się na dachach. Jak sama nazwa wskazuje, stop ten miał wiele wspólnego z elektrycznością. Był elementem systemu wolnej energii. Dzięki swoim wyjątkowym właściwościom potrafił świecić w nocy, oświetlając budynki dawnych cywilizacji. Dlatego tak pieczołowicie niszczono stare budowle, aby te piękne zdobienia zniknęły z powierzchni ziemi. Najprawdopodobniej był to stop złota, platyny, miedzi, rtęci i być może również radu. Chociaż dokładne proporcje pierwiastków zostały obecnie zapomniane. A jak wiadomo, w alchemii proporcje, kolejność, reakcje itd. wszystko ma ogromne znaczenie. Stop ten miał być też znany z dobroczynnych właściwości wpływających na nasze zdrowie. Elektrum, czy też orichalcum, jest kojarzone głównie z Atlantami, ale tym stopem ozdabiały świat również inne cywilizacje. Opisywałem już ten metal w jednym z poprzednich odcinków. Ale dzisiaj interesuje nas Atlantyda. Jej lokalizacja jest kwestią wielu teorii. Od tych opisujących jej położenie pod lodami Antarktydy oraz na dnach mórz i oceanów. Na świecie w wielu miejscach można odnaleźć zatopione ruiny spoczywające pod powierzchnią wody. Na przykład w okolicy Włoch, Egiptu, Jamajki, Indii, Izraela, Japonii itd. Wokół Ameryki, na przykład między Kubą a Jakutanem na głębokości 650 metrów odnaleziono ruiny miasta. Już sama głębokość daje wiele do myślenia. Jest ewidentnym dowodem na to, że na Ziemi zdecydowanie przybyło wody. I to w ogromnej ilości, która utworzyła morza oraz oceany. Dawniej było jej mniej, czego dowodzą stare mapy. Nam wmawia się jakieś ruchy tektoniczne płyt kontynentów, że podróżują po Ziemi. Dlatego mapy wyglądają obecnie inaczej. Co jest wierutną bzdurą. Dowodzą tego przecież dna oceanów, na których znajdują się miasta zalanych niższych obszarów kontynentalnych.
Z suchym lądem pozostały jedynie góry oraz wyżyny. Podwodne miasta dawnych cywilizacji są jasnym dowodem potopu, który nawiedził Ziemię, oraz faktu, że woda, która się tu dostała, pozostała tutaj i nie wyparowała, nie znikła, tylko zmieniła wielkości kontynentów. Obecnie około 70% powierzchni Ziemi zajmują morza i oceany. Suchy ląd się najzwyczajniej skurczył. Jak tego dokonano? Możliwości jest kilka. Zachęcam sprawdzić moje starsze odcinki, w których staram się odpowiedzieć na to pytanie. Tak naprawdę przeświadczenie o tym, że Atlantyda jest zatopiona pod wodą, wynika z faktu błędnej interpretacji opisów Platona, który opisywał wyspę Atlantów jako większą od Libii, czyli Afryki, oraz Azji razem wziętych. Następnie opisywał małą wyspę, która zatonęła w morzu w czasie trzęsień ziemi i powodzi, a nie cały kontynent. Musisz mieć na uwadze, że mapa Mercatora jest bardzo mocno przekłamana, nie tylko kształtem samej Ziemi, ale również wielkościami kontynentów. Na tej mapie północna część świata, czyli Europa, USA, Azja, jest dużo większa niż jej południowa część, co jest całkowitą nieprawdą. Ameryka Południowa, Afryka i Australia są największymi kontynentami, dużo większymi niż przedstawiają to mapy. Chodziło o umniejszenie południa względem rządzącej światem północy. Miało to pomagać sprawieniu wrażenia, że to nasze tereny są tymi potężniejszymi względem krajów kolonizowanych. Zresztą ciężko odwzorować Ziemię na mapie, która z założenia ma przekłamywać rzeczywistość. Oprócz niezależnych badaczy nikomu nawet nie przechodzi przez myśl, aby odkłamać wielkość kontynentów, odwzorowując je równo powierzchniowo. Ta kilkusetletnia mapa Masona Mercatora obowiązuje wszędzie, przynajmniej oficjalnie, bo jak wiadomo, na przykład wojska używają mapy, która jest widoczna na logu ONZ. Wracając do opisu Platona, który opisywał ogromny kontynent znajdujący się za słupami Heraklesa, które Herakles miał postawić podczas 10. pracy, wykonując swoje 12 prac z mitologii. Jeśli ktoś nie wie, czym są słupy Heraklesa, są to dwie góry, które miały zamykać Morze Śródziemne, oddzielając je od Oceanu Atlantyckiego, znajdujące się w cieśninie gibraltarskiej. Miały oznaczać koniec znanego świata. Uważa się, że jeden słup to skała gibraltarska. Z drugim sprawa jest trochę trudniejsza.
Zależnie od opisów, czasem jest to znajdująca się po przeciwnej stronie góra Monte Hacho, leżąca na terenie hiszpańskiego miasta Ceuta, które znajduje się na kontynencie afrykańskim. Jest to malutka enklawa należąca do Hiszpanii, a znajdująca się w Maroku, o powierzchni niecałych 20 km2. Według innych doniesień drugim słupem Heraklesa ma być marokańska góra Jabal Musa, co jest bardziej prawdopodobne ze względu na jej wysokość. Słupy Heraklesa widnieją na godle Hiszpanii. Za niedługo wybieram się tam na wakacje. Myślę, że wrzucę jakąś relację spod tych tak zwanych słupów. Ogółem mam w tym roku w planie objechać dookoła całą Hiszpanię i Portugalię. Zastanawiam się, czy nie zrobić jakiegoś filmu z podróży. Dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle. Czy jednak wolicie tylko content, który prezentowałem do tej pory? Czy też może spróbować czegoś nowego? A teraz wróćmy do tematu odcinka. A więc Platon opisywał, że Atlantyda znajdowała się za słupami Heraklesa. Miał to być bardzo bogaty kraj, nie tylko poprzez wysoko rozwiniętą cywilizację, która miała być podzielona na 10 prowincji, które żyły w harmonii i dobrobycie, ale również ze względu na swoje bogactwa naturalne. Kraj ten miał należeć do Posejdona, czyli Enkiego. Platon opisywał, że wysokie góry miały chronić jej mieszkańców przed zimnymi wiatrami północy. Chodziło oczywiście o największe pasmo górskie na świecie Andy oraz ich przedłużenie na drugim kontynencie, czyli Góry Stołowe. Co jasno wskazuje, że wyspa atlantycka jest dziś nazywana Ameryką. Jak już wcześniej mówiłem, wiele wskazuje na to, że Ameryka, zresztą jak i inne kontynenty, były znacznie większe. Dlatego nie możemy wykluczyć, że jednak w jej zatonięciu również jest ziarnko prawdy, że jakaś zapewne niemała jej część znajduje się pod wodą. Ogółem samo odkrycie Ameryki, tak wielkiego kontynentu, dopiero jakieś 530 lat temu jest bajką dla naiwnych. Pomyśl nad tym, co usiłują nam wmówić, że przez tysiące lat ludzkość z naszych terenów podróżowała tylko w jedną stronę, całkowicie ignorując świat za słupami Heraklesa. I zaraz po odkryciu Ameryki sporządzili jej dokładne mapy. Mało tego, mieli je nawet wcześniej. Równocześnie istnieje cała masa bliźniaczo podobnych budowli na wszystkich kontynentach o przepięknej i wspólnej architekturze. W Ameryce podobno wybudowanych w czasie, gdy mieli być pochłonięci wojnami oraz kolonizowaniem tak zwanego Nowego Lądu.
Aby móc zmienić historię, napisać ją od nowa, trzeba wybić tych, którzy pamiętali tą prawdziwą. A jeszcze lepiej namieszać tak, aby tubylec stał się obcym, a obcy tubylcem. Udało im się to wręcz doskonale. Historia Ameryki dawnych Atlantów jest bardzo ciekawa. Omówimy ją dokładniej w kolejnym odcinku. Nie tylko jak przekłamano historię jej mieszkańców, ale również i wojny, w których walczyły zupełnie inne siły niż to opisują historycy. Niedługo spróbuję również odpowiedzieć na pytanie, które dręczy wielu z Was. Kim jest nasz najeźdźca? Kto był zdolny obalić tak potężne i wysoko rozwinięte cywilizacje? Wracając jeszcze do samego Platona i ogółem tak zwanych mitologii, nasuwa się pytanie, jak bardzo są wiarygodne. Osobiście uważam, że nie za bardzo. Platon, Sokrates, Pitagoras i tak dalej, którzy opisywali świat starożytnych oraz mitologię, na podstawie wielu ich twierdzeń i teorii opiera się znaczna część naszej nauki. Żyli dużo później niż to nam wmawiają. Ogółem wszyscy mieli żyć jakieś 2,5 tysiąca lat temu, w okresie IV-V wieku przed naszą erą. Jak już wyjaśniałem w innych odcinkach, dopisano nam 1000 lat, chociaż tak naprawdę o wiele więcej. W tym celu czas podzielono na ten przed i po naszej erze. Na przykład wydarzenia z V wieku i XV były tym samym czasem, tylko dopisywano J do dat, która później stała się jedynką, rozciągając naszą historię w czasie. Identycznie zrobiono z V wiekiem przed naszą erą, który był tym samym czasem co V i XV. W ten sposób jedne wydarzenia tego samego okresu stawały się odległe o 2,5 tysiąca lat, inne o 1500 lat, a inne o 500. Ludzkość tak naprawdę liczyła lata od momentu, w którym po prostu zaczęto liczyć czas na Ziemi. Obecnie mamy 7533 rok. W V wieku przed naszą erą nikt nie liczył czasu przed naszą erą, bo najzwyczajniej jeszcze nie wymyślili, że będzie nowa era. Dlatego datowanie, zwłaszcza przed naszą erą, jest datowaniem czysto umownym. Panowie Sokrates, Platon i cała reszta tej świty żyła najzwyczajniej w V wieku, czyli jakieś 500 lat temu, i byli odpowiedzialni za fałszowanie historii starożytnych. Zresztą wiele ich nauk totalnie nie zgadzała się z rzeczywistością, zwłaszcza tą, która była 2,5 tysiąca lat temu. Wtedy ludzie mieli większe pojęcie, na jakiej ziemi żyją i tak dalej. Dla przykładu cały świat w tamtym czasie wierzył, że Ziemia jest nieruchoma.
Inaczej twierdziła tylko ta jezuicka świta. Pierwszym miał być Arystarch z Samos, co opisywał Archimedes. Wszyscy oni mieli być wielkimi umysłami, których nauki przetrwały do dzisiaj. W tym samym czasie, a jednak według oficjalnej narracji 2000 lat później, Kopernik wysnuł swoje bliźniaczo podobne teorie. Mimo że cały świat uważał, że było inaczej, to przeforsowano te teorie. Większość z tych mitologii powstała dużo później niż nam mówią. Świadczy na przykład o tym historia Atlasa, który miał trzymać ziemię, która była kulą. Istnieje wiele rzeźb, które przedstawiają Atlasa w ten sposób. A przecież starożytni wierzyli, że Ziemia jest płaska. I było tak co najmniej do czasu Kopernika, czy też będąc dokładnym do przełomu XIX i XX wieku, w których zaczęto forsować heliocentryzm. Skoro starożytni wierzyli, że Ziemia jest płaska, to dlaczego mieliby przedstawiać ją inaczej na rzeźbach Atlasa z kulistą Ziemią w tamtych czasach? Oczywiście nie można wykluczyć możliwości, że Atlas tak naprawdę nie trzymał Ziemi, tylko na przykład jakąś kulę jak strongmeni, która mogła na przykład symbolizować jego siłę. Chociaż ja uważam, że Atlas został wymyślony przez Archimedesa i świtę w czasach Kopernika, aby uwiarygodnić heliocentryzm, no i oczywiście przekłamać historie starożytne. Wszyscy mitologiczni bogowie i historie miały być oderwane od rzeczywistości, tak abyśmy z przymrużeniem oka spoglądali na wierzenia starożytnych, tak aby ukryć prawdziwą historię w gąszczu różnych bogów i herosów, aby zaburzyć postrzeganie tekstów sumeryjskich, ugaryckich i temu podobnych. Jeśli chcesz, abym kontynuował ten temat, to nie zapomnij o kciuku w górę, który jest jasnym sygnałem dla mnie, które odcinki są dla Was interesujące. No i o zostawieniu swoich przemyśleń w postaci komentarza. W następny weekend wyjeżdżam na wakacje i z tej racji będę miał więcej czasu, planuję więc zrobić transmisję na żywo, podczas których mam nadzieję uda nam się trochę porozmawiać. Jak już mówiłem, planuję zwiedzić wiele ciekawych miejsc w całej Hiszpanii oraz Portugalii. Zastanawiam się, czy robić jakieś relacje na Instagramie, czy też może starać się ukręcić jakiś film na YouTube. Dajcie znać, co myślicie, który format byłby lepszy. Dziękuję jak zawsze wszystkim wspierającym kanał. A jeśli Ty chciałbyś zostać jednym z nich i przy okazji uzyskać dostęp do filmów, które nie przechodzą weryfikacji YouTube'a, kliknij w opcję Wspieram pod filmem. Pamiętaj, że każda kwota daje ten sam dostęp. To Ty decydujesz, jaką zechcesz wesprzeć kanał.
Powoli składam już kolejny film z serii O czym Ci nie mówią, ale nie chcę obiecywać, kiedy się ukaże, bo ostatnio przez dobrą pogodę mam coraz mniej czasu, ponieważ staram się korzystać jak najwięcej z życia, czego i Wam życzę. A ja jak zawsze zapraszam na małą podróż ulicami dawnego miasta Atlantów. Życzę wszystkim dużo zdrowia. Pozdrawiam serdecznie, Tartarianin.